Cześć, witajcie w pierwszym majowym vlogu poweekendowym. W trochę lepszym nastroju, bo spadło w sumie przez, przez weekend majowy około dwadzieścia pięć litrów wody u nas, więc, więc robota idzie zupełnie inaczej. Ale co ja tutaj robię? Jak zobaczycie za chwilę z tyłu mam e, przypiętą talerzówkę, agregat talerzowy. No i pomyślicie, że pewnie wziąłem w dzierżawę jakiś kolejny nieużytek, e, patrząc po tym, co tu, co tutaj jest na tej działce. Otóż e, poniekąd można by tak powiedzieć, ale nie do końca. To jest działka, którą już miałem, mam już od kilku lat e, w dzierżawie i tak naprawdę w ubiegłym roku ta dzierżawa miała się skończyć. No, z przyczyn takich, że nie mogłem się dogadać co do, co do po prostu dopłat, tak. Właściciel tej działki, we wcześniejszych latach ja składałem wniosek i brałem dopłaty i po prostu, a właściciel płacił sobie podatek, no i miał powiedzmy ziemię w kulturze, co może nie wskazuje po tym, jak widać, jakie tutaj chaszcze wyrosły, no ale od, od, od ubiegłego roku tutaj nie byłem w ogóle na tej działce, bo w tamtym roku no nie dogadaliśmy się po prostu i była mowa o tym, że, że po prostu ostatni rok będę użytkował tą działkę w dziewiętnastym. No i nic już tutaj nie robiłem. E, tutaj dodam, że właścicielem nie jest żaden rolnik, tylko można powiedzieć taki większy przedsiębiorstwa. Tutaj przedsiębiorca w naszym regionie kupił to jako teren inwestycyjny. Tutaj ma jakieś plany inwestycyjne na te działki, do końca nie wiem jakie. W każdym razie e, zadzwonił do mnie teraz, e, no przed, przed majówką kilka dni, e, że no żebym jakbym mógł, to, to żebym sobie jeszcze raz tutaj e, coś zasiał, jak on to nazywa, no i żebym sobie złożył wniosek na dopłatę. No i tak, tutaj rok temu był łubin, nie był zebrany, bo no jak widać wyrosły jakieś pojedyncze chaszcze, totalnie nie było nic do zbioru, wypaliło go praktycznie. Ogólnie to jest wszystko co do ziemi szósta Z klasa. No, działka ma fajną lokalizację, bo tutaj zaraz tam jest komis samochodowy i Krajowa sześćdziesiątka, trasa Kutno-Płock. Więc tak to, tak to wygląda, dlatego to jest taki, można powiedzieć, teren inwestycyjny bardziej niż rolniczy. E, Tutaj ogólnie sześć czy siedem lat temu ten właściciel kupił tą działkę i tutaj było samosiejka, ze czterdzieści lat tu nic się nie działo, podejrzewam. I oni tutaj, tu były takie góry, doły, z początku kopali w tych dołkach sobie żwir, bo ma dość dużą też firmę budowlaną. I potem zaczęli jakieś tutaj kamienie, betony przywozić, zasypywać, rozrównywać to, także no można sobie wyobrazić, jaki tu miszmasz jest, tak? Próchnicy to praktycznie w ogóle nie ma, jeszcze to wszystko przemieszane, także no wygląda to tak po prostu, że działka typowo dopłatowa, Dzisiaj mamy szóstego maja, też mogłem zrobić to, nie wiem, drugiego maja tutaj przyjechać, tak, i, i talerzować i zaraz siać, ale nie spieszę się, tu będzie łubin e, zasiany e, fioletowy, wąskolistny. Dlaczego taki, ktoś powie, a nie żółty? Dlatego, że nie nastawiam się na jakikolwiek tutaj zbiór, e, nie będę inwestował, fioletowy mam na stanie, dlatego zasieję nim, została mi tam tona, tu jest pięć siedemdziesiąt hektara, więc, więc tyle ile mam, tyle planuję zasiać. E, I po prostu nie nastawiam się na jakiś zbiór, działka typowo dopłatowa i będzie zgłoszona do E F Y, e, więc, więc też, e, no wiadomo, potem z poplonami nie ma problemu, także, znaczy, czy tak, czy tak, to jestem zwolennikiem siania poplonów, ale może niekoniecznie w tych narzuconych odgórnie terminach, e, bo wiadomo, w sierpniu jak to jest, czasem żniwa się przedłużą, e, różnie to bywało też ze zbiorem słomy, a tutaj terminy goniły, e, trzeba było myśleć o poplonach. No wiadomo, także tutaj będę miał temat załatwiony, bo, bo tak jak mówię, nie będzie żadnej chemii tutaj używanej, po prostu talerzówka idzie. E, zaraz wyjdę wam pokażę, jak to wygląda po talerzówce. W to będzie oczywiście siewnikiem moim talerzowym e, wsiany łubin. E, nie wiem, no sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilogramów na hektar, z tym, że on jest dość drobny, także nie wiem, jaką ma masę tysiąca e, nasion. No i tak to wszystko, tak to wszystko wygląda. Mówię, pokażę wam, że, że takie chaszcze, można pomyśleć, że nieużytki też. Też tutaj mam z nimi do czynienia. W ubiegłym roku, tak jak mówię, no było też zgruberowane, był zasiany łubin, nic z niego nie wyszło, nie było żadnych zbiorów, także już po żniwach wiedziałem, że ta działka ma mi odejść, nic tutaj nie robiłem, no ale tutaj, tak jak mówię, no właściciel zadzwonił. Zobaczcie, no tu jest żywy piach, tak, także no mimo, że gdzieś tam miejscami chaszcze mają metr i więcej wysokości, to, to zobaczcie, jak to wygląda. No dobrze, że chociaż troszkę, no nie troszkę, bo sporo popadało, to przynajmniej się nie kurzy, tak? Bo, bo gdyby przed tymi majowymi deszczami, gdybym tu przyjechał, no to podejrzewam, że, że byłby Teksas, tak? Także tak to wygląda. Działka no dość spora. Tu jeszcze tam do tych, do tych gruzów, bo oni tu sobie składują e, no jakiś tam tłuczeń, jakieś różne, e, no hałdują sobie po prostu też ziemię, no co tam, wiadomo, firma budowlana, więc, więc co im potrzeba, mają tam y, koło hektara placu ogrodzonego i tutaj poza, tutaj do samego lasu ta działka jest, jeszcze mi tu kawałek zostało, muszę stalerzować, no i jak, jak pogoda i czas pozwoli, to jutro pewnie y, zasieję łubin i, i oficjalnie zakończę y, siewy tej wiosny. I tak to wygląda. Dajcie znać w komentarzach, jak u was jest z opadami, ile u was spadło. Wiem, że u niektórych spadło dużo więcej niż tu u nas w centrum, ale, ale gdzieś tam widziałem w komentarzach któregoś dnia, no może teraz to się zmieniło, że, że tam narzekania, że po pięć litrów, no rzeczywiście pięć litrów to, to szału nie ma. No u nas, tak jak mówię, od razu sytuacja na polach się polepszyła. Wiadomo, że jak nie będzie padało, to, to tam na tydzień powiedzmy, tak? Ale no jest nadzieja, bo, bo ta nadzieja już powoli umierała. Szczególnie zboża ozime odżyły. Zresztą no wszystko, burak, burak pięknie wyrządkował. Tak to te wschody były takie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, teraz no już no jest super. Na razie też, też gdzieś tam dzisiaj mamy środę, koło soboty, jak pogoda pozwoli, drugi zabieg będę robił herbicydowy w buraku, to co się nagrać. Tu już wiatr wieje, także pewnie będą szumy. Zresztą no widzicie, jak to wygląda. Działka, działka dość spora. Także tak jak mówię, typowo dopłatowa, takie działki też u mnie są. Kiedyś jednego roku raz na tej działce miałem sorgo, naprawdę się udało, ale to było w siedemnastym roku. Yy, sorgo rosło ponad pewnie ze cztery metry, wyższe od sieczkarni, od Jaguara było. Yy, no ale, ale raz i, i jeden i ostatni, gdybym nawet dzisiaj nie miał paszy, to, to sorga bym nie zasiał. Yy, nie bardzo chciały to jeść bydlaki. Yy, wartość też pewnie nieporównywalna do kukurydzy, yy, a nasiona, tutaj nawożenie, obornik poszedł, nie było wcale takie tanie, potem zbiór, także dość, dość, no, dość, dość droga pasza wyszła. A no myślę, że nie warto, tak? No i dobra, nie będę zanudzał, biorę się dalej za robotę. Trzymajcie się, na razie i do następnego. I napiszcie, jak tam u was z opadami, jestem ciekaw, czy, czy mniej więcej jest podobnie, te dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć litrów, czy, czy gdzieś ktoś ma już może ze siedemdziesiąt. No może przesadziłem, ale z pięćdziesiąt pewnie, pewnie są regiony, które tyle dostały. No ale tak jak mówię, dobre i te dwadzieścia pięć już jest inaczej. Yy, Ja też już planowałem zamknąć drugą, na drugiej dawce azotu i w stu sześćdziesięciu kilogramach czystego składnika w pszenicy. Yy, Dzisiaj też domówiłem jeszcze yy, saletrosan, gdzieś tam sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilogramów na hektar rzucę. Wiadomo, może już nie, ta pszenica zaraz na flagę, pewnie na liść flagowy będę rzucał. Ta pszenica może już nie, jakby nie, nie zmienimy, tak, jej plonu, nie wpłyniemy na ten zwiększenie plonu, przynajmniej w dużej mierze. Bardziej już na, na jakość, no ale no zobaczymy, może jakby jeszcze popadywało, może się uda przynajmniej zrobić konsumpcję w tym roku, to też zawsze jakieś parę złotych do przodu. A sto parę kilo saletrosanu, no to jest tam sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych na hektar, więc, więc nie aż taki duży nakład. Także też, też dam znać, jak mi przywiozą, będę siał. Zresztą zaraz te dwójka będzie, jest, jest co robić, tak? No i, i herbicydy w kukurydzy niedługo mi dojadą, to też nagram co i jak i dlaczego, jakie koszty. Także zachęcam do oglądania, będzie co oglądać. Trzymajcie się, na razie i cześć.